Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym moim filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym filmikiem. Dzisiaj będę Wam troszkę opowiadać i pokazywać, ale to za chwilkę. Ja już skończyłam ferie. Tak dokładnie to dzisiaj skończyłam ferie. Wczoraj była niedziela i wczoraj miałam ostatni dzień ferii. Dzisiaj miałam już lekcję online. Za tydzień wracamy do szkoły, czyli 21 lutego wracamy do szkoły i będzie fajnie. Z tego względu, że będziemy się uczyć stacjonarnie, a nie zdalnie. Bardziej wolę lekcje online, ale lekcje w szkole są plusy i minusy chodzenia do szkoły i zdalnych lekcji. Plusy lekcji online, że nie muszę się śpieszyć do szkoły, tylko mogę sobie wstać na przykład 20 minut przed, zjeść śniadanie, umyć zęby, ubrać się, no i włączyć komputer, no i usiąść do komputera i nie muszę nigdzie chodzić. To jest właśnie plus lekcji online. Jest jeszcze jakiś plus? Tak, jest jeszcze taki plus, że jest mniej zadań domowych do domu niż jak chodzimy do szkoły. Mniej zadają nauczyciele, jak jesteśmy w domu a więcej zadają, jak chodzimy do szkoły. No to teraz minusy siedzenia na lekcjach online. Takich, że czasami zacina, bo czasami no, zdarza się, że nauczyciela zacina albo nas zacina. Takim minusem jest też to, że cały czas siedzimy i nie chodzimy, bo w szkole to są przerwy, WF jest, a w domu siedzimy przed komputerem na tym krześle i bolą plecy i nogi od tego siedzenia ciągłego. Na WF-ie też nie zawsze ćwiczymy online. Czasami pani puści jakiś filmik, czasami o jakiejś zdrowej żywności rozmawiamy, o różnych rzeczach. Nie zawsze ćwiczymy, ale czasami ćwiczymy.
Dobra, to wymieniłam plusy i minusy chodzenia, bycia na lekcjach online. To teraz Wam powiem, jakie są plusy i minusy chodzenia do szkoły. Plusy i minusy. No dobra, to najpierw zacznę od plusów. Plusy chodzenia do szkoły są takie, że spotykamy się z rówieśnikami, czyli kolegami, koleżankami, możemy porozmawiać z nimi. A tak na lekcjach zdalnych to przez ten komputer tak słabo. Więc w szkole jest taki plus, że mamy znajomych. Kolejnym plusem chodzenia do szkoły jest taki, że możemy ćwiczyć na WF-ie, możemy się poruszać, że na przykład biegamy, skaczemy, gramy w kosza, różne rzeczy, gramy w zbijaka. Są różne gry i zabawy na WF-ie. Są także fajne inne ćwiczenia, które robimy. I dlatego jest to plus chodzenia do szkoły. Kolejnym plusem takim jest, że są przerwy i że siedzimy 45 minut na lekcji, a później 15-20 minut mamy przerwy. I że chodzimy, możemy się poruszać, pobiegać, przejść się po szkole, a w domu tak no, za dużo miejsca nie ma do chodzenia. Kolejnym plusem chodzenia do szkoły jest taki, że na pewno nauczyciele lepiej tłumaczą w szkole niż na zdalnych lekcjach i na pewno więcej się wie z lekcji w szkole niż z lekcji online. Taki jest plus na lekcjach online, że jeszcze zapomniałam tego dodać, że jest praktycznie cisza na lekcji, bo wszyscy mają powłączane mikrofony, a pani mówi i nikt jej nie przeszkadza. A w szkole jest taki minus, że wszystkie dzieci mówią i robi się głośno i wtedy pani musi nas uciszać. I to jest właśnie jeden tak jakby plus i minus, bo plusem jest to, że pani nam stara się lepiej wytłumaczyć to w szkole, a gorzej trochę tłumaczą nauczyciele na lekcjach online, a właśnie jest taki minus, że jest głośno na lekcjach. No dobra, to teraz zacznę wymieniać minusy. Minus jest taki, że trzeba rano wstawać i ubierać się, myć zęby, jeść śniadanie i musisz wychodzić do szkoły. Czasami nawet trzeba biec do szkoły, jak się spóźni albo ucieknie mu autobus.
Ja miałam taką jedną sytuację, że mi uciekł autobus i musiałam biec do szkoły. Była to godzina jakoś w pół do ósmej. Chyba to była godzina w pół do ósmej, bo jakoś tak mi przyjeżdża autobus. Trochę później mi przyjeżdża, ale nie pamiętam dokładnej godziny. Około w pół do ósmej. No dobra, i mówię szczegóły, o co chodzi. Spóźniłam się na ten autobus. Autobus odjechał. Ja miałam 20 minut na dotarcie do szkoły. Ale najgorsze jest to, że jeszcze zapomniałam kluczyka do szafki. I musiałam się wracać do domu po kluczyk. No to biegiem pobiegłam, zeszłam. Też nie mogłam znaleźć tego kluczyka. No i lecę na autobus zobaczyć, czy może jakiś jedzie teraz. Najwyżej bym się spóźniła, ale bym podjechała sobie autobusem. Patrzę, nie ma. Dopiero za 10 minut. No i co? No i na piechotę musiałam biec do szkoły. Musiałam dobiec w ciągu 15 minut do szkoły, bo było to jakoś, że w 10 minut znalazłam ten kluczyk i zeszłam, pobiegłam na przystanek zobaczyć, czy jest jakiś autobus, no ale go nie było. I miałam 15 minut na dotarcie do szkoły, biegłam, ale na szczęście zdążyłam, nie spóźniłam się. Byłam akurat 2 minuty przed dzwonkiem, więc takie oto szczęście miałam. No taki jest minus. Kolejny minus jest taki, że jest głośno w klasie. Już o tym mówiłam. Czasami krzyczą. Czasami pani ich uspokaja. Pani jest później zła, że jest tak głośno, a na lekcjach zdalnych pani nas może wyciszyć. I taki jest właśnie minus chodzenia do szkoły. A minusem chodzenia do szkoły jest taki, że trzeba targać ten plecak ciężki. No i jak siedzimy w domu, to idziemy do biurka, wyjmujemy sobie na przykład książkę z polskiego, z matematyki, z historii, a jak chodzimy do szkoły, to musimy to wszystko targać. I to jest właśnie najgorsze.
No dobra, to były minusy. Pewnie jeszcze kilka by się znalazło, ale nie będę przedłużać. Wczoraj byłam w górach. Oczywiście gdzie byłam? W sklepie z kryształkami, w moim ulubionym sklepie. I oczywiście kupiłam sobie kryształki kolejne. Za chwilkę Wam pokażę, jakie są to kryształki. Okej. Mam już moje kryształki. Za chwilkę Wam pokażę moje kryształki. No i jestem bardzo ciekawa, czy Wy lubicie kryształki. Jak lubicie, to zostawcie łapki w górę. A! I jeszcze jak mnie nie subskrybujecie, to zasubskrybuj. No dobra, to zaczynamy. No to pierwszy mój kryształek. Jest to taki oto piękny kryształek. Podoba Wam się? Mi bardzo. Był on w takim opakowaniu, w takiej torebeczce, który się otwiera i tutaj jest taka taśma i to po prostu tak się zaczepia. I jest to kamyczek chalcedon. Jest bardzo ładny. Tak on wygląda. Jest on bardzo ładny. Od razu mi się on spodobał, jak go tylko zobaczyłam. Jest on taki niebiesko-biały. Tak on wygląda. Jak go oceniacie? Jak od 1 do 10? Od 0 do 10. Mi się podoba na 10. I kolejny mój kryształek jest to ametyst. Ametyst, tak dokładnie. Jest on taki bardzo fioletowy. Były ogólnie takie mniej fioletowe, bardziej fioletowe, były też bardziej białe, ale mi się spodobał on i taki sobie ametyst wybrałam. Zawsze jak wchodzę do sklepu z kryształkami, to zawsze jestem tam długo, bo nigdy nie mogę wybrać sobie, który kryształek tym razem sobie kupić. Ja myślę, że kryształki są prześliczne, przepiękne, najpiękniejsze na świecie.
Piękny jest. Moim zdaniem jest prześliczny. Obydwa są prześliczne. Tam jest moja kolekcja wszystkich kryształków. Jeśli nie widzieliście moich kryształków, to wejdźcie sobie w poprzednie filmy i zobaczcie. No dobra. Tak wyglądają moje kryształki. Moim zdaniem są prześliczne. I właśnie tak to wygląda, że ja kocham kryształki i zawsze jak jestem w górach, muszę wejść do sklepu z kryształkami z tego powodu, że po prostu bardzo je lubię. Bardzo lubię ten sklep, bardzo miła jest tam obsługa i można wybierać, ile się chce. Chodzi mi o to, że można wybierać, ile się chce. Chodzi mi o to, że jak pan daje koszyczek na ladę, to wybiera, to tam jest pełno kryształków. No i nie możesz się zdecydować, który jest najładniejszy. No to tam możesz wybierać, ile tylko chcesz. Nie musisz, pan cię nie popędza. Sam po prostu patrzysz. Nikt cię nie popędza, nikt ci nie każe wybierać szybko. To ma być twój kryształek i to jest twoja decyzja, jaki sobie wybierzesz. Nikt cię tam nie popędza. I jest właśnie bardzo miła obsługa, jak już powiedziałam. Jest w górach chyba z trzy. Tam, gdzie ja jeżdżę po te kryształki, tam są na pewno trzy sklepy, wiem tyle. Zrobiłam sobie też ostatnio taką bransoletkę z koralików. Koralików tym razem. Chciałam powiedzieć kryształków znowu, ale z koralików. I pokażę Wam ją. Tutaj jest taki sznureczek, tutaj zrobiłam taki supełek z tego. I tutaj jest taka wstążeczka, tutaj jest taka kokardka, ona opada. I tutaj moim zdaniem ona wyszła ładnie, tylko że trochę się ten sznureczek, to jest w ogóle włóczka, ona się trochę się źle ułożyła. Nie ułożyła się tak, jak powinna i wygląda to trochę słabo, ale ogólnie sama bransoletka jest bardzo ładnie zrobiona moim zdaniem. Tutaj są takie koraliki. Tutaj takie mniej. Tutaj są takie średnie koraliki, takie... To jest chyba łososiowy taki kolor. Tutaj są takie małe pomarańczowe. Tutaj takie kryształki. Tutaj takie małe pomarańczowe. Tutaj jest takie pióreczko.
Tutaj są takie te, tak jak już mówiłam, te co tu, słowa mi zabrakło. Kryształek taki jakby, takie kryształki. No i moim zdaniem ona ładnie wygląda. Bez tego sznureczka może by nawet ładniej wyglądała, ale no cóż, wzięłam sznureczek i no. Więc tak to właśnie wygląda. I właśnie ta bransoletka się prezentuje na dłoni tak, o. Trochę tutaj, o, tak wygląda. A tutaj moja bransoletka z kryształków. No dobra, ja już chyba będę kończyć ten filmik. Więc jeśli Wam się ten filmik podobał, to zostawcie łapki w górę. Jeśli ten znaczek subskrybuj nie jest szary, tylko czerwony, to spraw, żeby on był szary. I widzimy się w następnym moim filmiku. Pa!